Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. I tak, moi drodzy, kilka słów na temat usprawiedliwienia. Tutaj pani Magdalena pisze właśnie, że Pismo Święte uczy, usprawiedliwienie jest aktem Boga, przez który ogłasza on grzesznika sprawiedliwym w swoich oczach, przebaczywszy mu grzechy i przypisawszy mu własną sprawiedliwość. 3, 21, 4, 8 i tak dalej. Pani Magdaleno, usprawiedliwienie człowiek dostępuje przez wiarę, ale tą wiarę trzeba przyjąć. Odpuszczenie grzechów człowiek dostępuje przez Boga, jeśli człowiek je wyzna, jeśli człowiek ma skruchę. Tu pani to kompletnie pomija. Pani tak sobie robi takie magiczne o, że Bóg sobie, o, ty jesteś sprawiedliwy i już człowiek nic nie musi robić, prawda? Cytuję pani trzeci, czwarty rozdział, fragmenty trzeciego i czwartego rozdziału listu do Rzymian, gdzie święty Paweł obszernie pisze o usprawiedliwieniu wynikającej z wiary i jest to jak najbardziej prawda, bo przez wiarę w Chrystusa dostępujemy usprawiedliwienia, przez wiarę w Chrystusa zostajemy zakorzenieni w Chrystusie, który nas usprawiedliwia. Jest to bez wątpienia prawdą, tylko widzi Pani, jakby Pani była łaskawa i bardziej taka szerzej myśląca, to przeczytałaby sobie Pani cały trzeci, cały czwarty, cały piąty, cały szósty rozdział listu do Rzymian i tam by Pani zobaczyła właśnie w szóstym rozdziale taką rzecz, o która tutaj Pani pomija. No dlatego, bo Pani nie doczytuje Słowa Bożego, tylko wybiera sobie te fragmenty, które Pani pasują. Znaczy to nie Pani, tylko protestantyzm taki jest. Czy mamy dalej grzeszyć dlatego, że nie jesteśmy już podatni prawu, lecz łasce? Żadną miarą. Czyż nie wiecie, że jeśli oddacie samych siebie jako niewolników pod posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, komu dajecie posłuch? Bądź niewolnikami grzechu, co wiedzie do śmierci, bądź posłuszeństwa, co wiedzie do sprawiedliwości. Widzi Pani, od czego zależy usprawiedliwienie? Bóg usprawiedliwia, oczywiście, ale to się dokonuje we współpracy z człowiekiem. Człowiek wybiera między służbą grzechowi, co wiedzie do śmierci, i tutaj, jeżeli człowiek wybierze, i proszę zobaczyć, przeczytać sobie cały szósty rozdział, pisze do ochrzczonych, którzy są w Chrystusie.
Tak? Którzy zostali pogrzebani w Chrystusie. I do nich pisze. A więc według pani, jak tutaj pani dalej pisze, że usprawiedliwienie dokonuje się jedynie przez wiarę, co jest bzdurą, że usprawiedliwia Bóg bezbożnych, którzy wierzą, dobre uczynki są rezultatem zbawienia, usprawiedliwieni są sami w sobie wewnętrznie piękni i święci w oczach Bożych, no o ile trwają w sprawiedliwości Bożej. Usprawiedliwieni są święci nieskalani w Chrystusie. Usprawiedliwienie jest przypisaniem doskonałej sprawiedliwości Bożej. Tak, dobre uczynki są rezultatem zbawienia, a nie przyczyną. Usprawiedliwienie traci się przez popełnienie grzechu śmiertelnego. To uczy Kościół katolicki, a Pismo Święte uczy, że usprawiedliwienie nie może zostać utracone. No, jest to bzdura, oczywiście. Ale zobaczmy, pani tutaj nam rysuje obraz usprawiedliwienia, że Bóg sobie usprawiedliwia i taki człowiek jest usprawiedliwiony niezależnie od uczynków. No to zobaczymy sobie tutaj dwa fragmenty i przejdziemy sobie do Ewangelii, którą żeśmy sobie przeczytali wczoraj. I tak, że usprawiedliwienie jest z samej tylko wiary, że już człowiek sobie wierzy w Chrystusa, nie musi nic robić i on już jest całkowicie usprawiedliwiony. No, zobaczymy, czy faktycznie Słowo Boże nas tak uczy. List świętego Jakuba. Widzicie, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary. Podobnie też nierządnica Rahab, która przyjęła wysłanników i inną drogą odprawiła ich, czy nie dostąpiła usprawiedliwienia za swoje uczynki? Czy Abraham, ojciec nasz, nie z powodu uczynków został usprawiedliwiony, kiedy złożył syna Izaaka na ołtarzu ofiarnym? Widzisz, że wiara współdziałała z jego uczynkami i przez uczynki stała się doskonała. A więc usprawiedliwienie, moja droga Pani Magdaleno, jak pisze święty Jakub, jest z uczynków, a nie z samej tylko wiary, a Pani pisze z samej tylko wiary. Teraz przejdziemy sobie do listu świętego Jana, trzeci rozdział, i zobaczymy, jak święty Jan definiuje sprawiedliwego, bo Pani mówi, że nic nie musi robić. To święty Jan pisze, trzeci rozdział, siódmy wiersz. Dzieci, nie dajcie się zwodzić nikomu. Kto postępuje sprawiedliwie, jest sprawiedliwy, tak jak on jest sprawiedliwy. Czyli kto jest sprawiedliwy?
Pani Magdaleno, ten, kto sobie tylko klepnął formułkę Jezus jest Panem i wierzy w Jezusa? Nie, bo święty Jakub i święty Jan sprowadzają Panią na ziemię, że sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie. Usprawiedliwienie dokonuje się z uczynków, nie z samej tylko wiary i sprawiedliwy nie jest ten, kto sobie tam wierzy, że Jezus jest Panem, bo tylko kto postępuje sprawiedliwie. Wiecie Pani Magdalena, jak się przejechała, jak się pięknie Pani wykłada, znaczy Pani teorię w świetle Słowa Bożego, tylko w szerszej perspektywie. I teraz o jaką sprawiedliwość chodzi? A no właśnie chodzi o tą sprawiedliwość, o której mówi Chrystus w 5 rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza, tak? Cośmy czytali. Jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa od tych faryzeuszy i uczonych w piśmie, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Czyli musimy żyć sprawiedliwością, właśnie miłować nieprzyjaciół, modlić się za nich, nie przysięgać tylko tak, tak, nie, nie. Nie tylko nie cudzołożyć, ale nie mieć kudłatych myśli, prawda? To jest właśnie życie sprawiedliwością Bożą. A więc postępowanie i właśnie przez życie takie stajemy się synami Ojca. Miłujcie nieprzyjaciół i módlcie się za nich, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca, prawda? Więc tutaj Bóg pokazuje nam drogę i sposób postępowania, aby być sprawiedliwym. A więc usprawiedliwienie dokonuje się w wyniku wiary, tak, w Chrystusa, ale wiary i uczynków, wiary działającej w miłości, bo przez uczynki my żyjemy sprawiedliwością Bożą, ukazujemy sprawiedliwość Bożą. No i teraz właśnie taki fragment, bo Pani tutaj rysuje nam taką wizję, że sprawiedliwi już są zbawieni na wieki wieków. Amen. No dobrze, no to zobaczmy sobie, czy tak jest faktycznie. Przejdźmy sobie, no to jest fragment, który was po prostu poraża prądem, ale niestety on jest w Słowie Bożym. 4:18, pierwszy list świętego Piotra. A jeśli sprawiedliwy z trudem dojdzie do zbawienia, gdzie znajdzie się bezbożny i grzesznik? Dlaczego sprawiedliwy ma dochodzić do zbawienia z trudem, skoro wy głosicie, że już został zbawiony, nieutracalnie i tak dalej, a święty Piotr pisze, że dochodzi do zbawienia i to z trudem. To co, nie wiedział święty Piotr, że sprawiedliwy już jest na wieki wieków, amen, usprawiedliwiony? Że on tam się nie musi trudzić?
Że nie z uczynków, a tu jakiś trud ponosi? Z czym ten trud jest związany? Ano właśnie ze spełnianiem wymogów, jakie Chrystus nam stawia w 5 i 6 rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza i w ogóle w całej Ewangelii. Bierzcie krzyż, naśladujcie mnie codziennie. Zapierajcie się samego siebie, traćcie swoje życie dla mnie, a zyskacie je. I teraz wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi ku zgubie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Zobaczmy, my jesteśmy na drodze do życia. Chrystus nas prowadzi do życia wiecznego. Wy żeście sobie już przywłaszczyli, więc po co wam pójście za jakąś drogą? Widzicie tutaj nonsens waszych nauk, że wy już jesteście zbawieni, usprawiedliwieni, bez tylko wiara, tylko że Jezus jest Panem, uwierz i alleluja. A Jezus mówi o postępowaniu sprawiedliwym i daje wytyczne tej sprawiedliwości. Święty Jakub mówi o uczynkach do usprawiedliwienia. Święty Jan mówi, że sprawiedliwym jest, kto postępuje sprawiedliwie, a nie kto klepnie formułkę. Tak? I właśnie ten trud, o którym pisze święty Piotr, to jest właśnie trud wchodzenia przez ciasną bramę do życia. Trud, który nie pozostanie daremny w Panu, jak pisze święty Paweł w 15 rozdziale do Koryntian. Więc trzeba się trudzić. Zbawienie jest drogą, która wymaga trudu, zaparcia i poświęcenia się. Trudu miłowania Chrystusa, trudu naśladowania Go, trudu związanego ze spełnianiem Jego moralnych wymogów, które nam stawia. I za to otrzymamy zapłatę, za to otrzymamy nagrodę. A nie to, co wszystko, co głosicie, nie ma nic wspólnego z prawdą. Tak, to, co głosicie, to jest część prawdy, żeby potwierdzić wasz fałsz. A ja wam przedstawiam drugą część prawdy, której uciekacie, unikacie, bo niszczy wasze fanaberie. Pozdrawiam.